Myślę, że na Duffelbagu może jest typ, ale go tam nie widzę.
To ty nie biegniesz teraz, nie?
Nie, ja położyłem się. Gdzie go masz?
No i dobra. Zobaczymy, co to tutaj nam przyniesie czas. Jesteśmy oczywiście sobie na ucach. E, I będziemy starać się... O, miałem powiedzieć, że starać się szturmana rozdupcyć, ale już nie. Ha, ha! M- m- może? O, o, wspaniały respik, kolego. O. I znowu nie ma bossa. Hmm. To może teraz do trzech razy sztuczka? A? No ich. <laughs> Ja pierdykam, no ja nie mogę z tą grą, no. Nie ma tam. Wiesz dobrze, że nie. Nie. Może chociaż tu. Ja bardzo ładnie proszę. Ja bardzo ładnie proszę. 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 No skurwencjusz Lucius Malfoy, no. Dlaczego ta gra mi to kurwa robi? Dlaczego? Przecież to jest nieśmieszny żart. Naprawdę przysięgam, że to jest moja ostatnia próba i jeżeli to coś nie siądzie, to ja nie wiem, idę... Idę do toalety, nie wiem. <laughs> Ja nie mogę już w to grać. Przecież to jest nieśmieszny żart. Szósty rajd pod rząd i dalej nic, zero. No przecież rany boskie przenajświętsze. Dlaczego?
No nie ma.
Ty, nie ma ściny. Kurwa! Szybciutko!
O, ty masz go po prostu zabić, czy ze snajpery?
Ta, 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 ta. Mam go po prostu zabić i zabrać jego klucz. I to jest wszystko, dlatego właśnie wziąłem sobie tą M K siedemnaście, więc może się uda coś fajnego tutaj z nim pyknąć. Wiesz, jak coś, to mogę mu poprawić po prostu.
Mhm.
Dobra. Proszę, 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 proszę. Ja tylko potrzebuję mu pakować po prostu kulki w mózg i, i ten klucz do Stasza ogarnąć. Ja już będę szczęśliwy i już potem będę jakoś kombinował z tą M siedemset na daleko, bo tam trzeba go chyba z ponad stu metrów, nie? Jakoś tam, czy nie pamiętam.
Tak, tak. Czy ja to pamiętam z Duffelbaga akurat zabiłem, tak patrzę, mówię, ty, jakiś guard chyba. Strzeliłem, a to szturman.
<laughs> No, no więc właśnie.
Dobra, możesz iść na zamkniętą. Ja tu zerknę na daflu, czy jest, gdzie jest.
Mhm. Ja szybciutko muszę sobie podładować tą kurde, żeby teraz żadnego frajera nie było bijącego tutaj.
Są, są, są oni, no. Na dupce już.
Strzela do mnie. O wow, ale do mnie strzelił. O wow, ała, ależ mnie zabolało to. Ja tutaj rzucę sobie granat do gościa, żeby się odwalili na chwilę.
Tutaj. No, do zamkniętej trzeba cię wbie- musisz biec.
Wbijam, bijam, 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 bijam.
Jesteś w zamkniętej?
Tak.
Dobra. Spróbuj tam wyglądać za tych kartonów. Czy go widzisz?
On gdzieś tutaj będzie, nie? Tu. Ty strzelałeś?
Nie. Ja muszę twojego streama włączyć. Nie wychylaj aż tak. Tam na rogu, jak przy wejściu czekaj.
Czekaj, czekaj, bo właśnie ktoś do mnie strzelał i to...
Chyba on. Dobiegam do ciebie ja, do zamkniętej.
Mhm. Uważaj, bo ktoś do mnie strzelał, uwaga. I to był sto procent. Zabił mnie. Właśnie w tym momencie pierdolą.
Mówię, patrz, patrz na mojego streama, patrz na mojego streama.
No.
Masz tu stać.
Zabił mnie Szturman! Ha! <laughs>
Patrz, i on teraz tu obiega. Biegnę dalej.
Strzela coś do mnie. O, wow, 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 wow.
To gracz raczej, uważaj.
Ała. Nie wiem, czy gracze akurat.
Co to było?
Nie wiem właśnie, co to było.
Gracz, gracz, to był gracz, to był gracz, to był gracz. Skawy tak nie strzelają.
Albo guard.
Właśnie wydaje mi się. Nie, nie, nie.
W którym miejscu jesteś?
Pod domkiem. Z kartą. Biegnie tutaj do mnie.
Ja przy... Ja przy...
Który z was?
Nie.
Nie.
Dwóch graczy.
Jeden zabity.
Spróbuję ci pomóc. Od, od plaży.
Jeden zabity, jeden zabity.
Widzę chłopa. Kurwa. Jest na górze, na górze, na górze, na górze.
Gdzie? Kurwa, gdzie na górze?
Co mnie strzeliło mnie coś? O, padłem.
Gdzie go masz?
Tutaj na tych, przy tych belkach starych. Czekaj, krwawienie muszę. Rzucił mi tu.
Mówię, jednego zabiłem.
Strzela się z kimś.
Nie mogę go znaleźć. Kurwa. Nie wiem, gdzie jest ten domek teraz, jak patrzę.
Tam gdzie karta. Ja wychodzę z tego domku jak coś, żebyś mnie zabił.
Mhm.
To mój, no mój, mój, mój.
To mów, zanim rzucisz.
Zrzuciłem tak samo. Za belki. Kurwa, co jest?
Lutuję tego jednego.
Idę pod te belki.
To...
Wyżej padł, bo ja pod, podchodziłem pod, y, żeby pomóc Shepardowi.
Bije mnie coś. Trafiło mnie. Strzela mnie coś z drugiej strony z duffelbaga.
Mhm.
Kurwa. Biorę propitala i zdupcam. Trzeba to naokoło obiec, wiesz? Gorzej, że chciałem berga wyrzucić, tylko zastanawiam się, jak to zrobić mądrze. Bo chcę wyrzucić berga, ale żeby wyrzucić berga, trzeba drugą stronę zająć.
Mhm.
Myślę, że na duffelbagu może jest typ, ale go tam nie widzę.
To ty nie biegniesz teraz, nie?
Nie, ja położyłem się. Gdzie go masz? Masz go?
Nie wiem.
Zabiłem go.
Kurwa. On żyje jeszcze.
Nie, nie, zabiłem go, zabiłem go. Podbiegam ja do niego, ja do niego podbiegam.
Ja też podbiegam jak coś, uważaj, nie zabij mnie.
Mhm. Sayonara się goś nazywa.
Dobra, ja sobie go zlutuję, bo ty i tak nie masz.
Lutuj, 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 lutuj.
Więc ja sobie pozwolisz, że go...
O nie, nie gadaj.
Co?
Maga wyrzuciłem, a dobra, znalazłem.
Ja bym sobie tylko jego riga wziął, wiesz?
Mm.
Aha, dobra, nevermind.
No właśnie go schowałem.
Dobra, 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 wiesz, wiesz, wiesz.
Sorry.
Biegnę dalej kręgosłup.
Jaki nick miał?
Sayonara.
Sayonara.
Tutaj.
Mm.
Nie zabił Paka Jotings.
Job, granato. Mm.
Ładnie, że go wypatrzyłeś, Szypi. Ładnie, ładnie.
Wchodzę na dafla.
Jest gość na, na deskach u mnie, wiesz? Taką skalkę mam tu.
Czekaj, może znajdę na niego kąt jakiś.
Do mojej prawej biega chyba. Zwiększam dystans.
Twój nate?
Mój nate. Niedaleko tego domku jest, tam gdzie stałeś, wiesz?
Tam gdzie ja stałem? W środku? Mówisz?
A, ta, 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 ta. Zabity.
Nice. No totalnie bym kurwa go nie wypatrzył, ty.
Drugi jest. Zabity.
Nice, widziałem. Następnym razem jak gramy, oczekuję od tego, że pierdolniesz shota wódki przed każdym, przed każdym meczem.
<laughs> Ale ważne, że Berg był wyrzucony, bo tego Mjolnira to szkoda by było.
No, w zasadzie to... W zasadzie to całkiem spoko rajdzik.
Trochę wam się zeszło. <laughs>
Prawda?
No to tak. Kurwa. No on fire, bez kitu.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.